Wycięty ogrom drzew, taki widok mógł zdziwić niejednego mieszkańca, który wybrał się na spacer do lasu w pobliżu parku Podłęże. Nowe przepisy ustawy o ochronie przyrody w zakresie wycinki drzew wzbudziły społeczne protesty.
Ta wycinka dotknęła również nasze miasto. Jesteśmy w okolicy parku Podłęże. Za nami widzimy właśnie pobojowisko, efekt ustawy, którą uchwalili parlamentarzyści PiS. Takich przykładów na terenie również naszego miasta możemy spotkać wiele.
Posłowie Platformy Obywatelskiej, którzy przygotowują nowelizację ustawy, mówią wprost: od dwóch miesięcy mamy w Polsce katastrofę ekologiczną.
szesnastego grudnia na pamiętnym głosowaniu w sali kolumnowej ekipa spod znaku Piły i Siekiery, czyli posłowie Prawa i Sprawiedliwości, zafundowali naszemu społeczeństwu katastrofę ekologiczną, którą, jak oceniają ekolodzy, specjaliści od ekosystemu, jest ona największa od prawie ćwierćwiecza. Szacuje się, że w wyniku uchwalonej przez parlamentarzystów PiS ustawy o ochronie lasów i o ochronie przyrody wycięto prawie półtorej miliona drzew.
Wycinane są niejednokrotnie zdrowe drzewa, mające nawet ponad siedemdziesiąt lat. W pierwszy dzień wiosny, jednocześnie w Międzynarodowy Dzień Lasów, Platforma Obywatelska zachęca do sadzenia drzew.
Proponujemy w zamian za tą barbarzyńską wycinkę sadzenie nowych drzew. Apeluję z tego miejsca do władz samorządowych naszego miasta, do wszystkich obywateli. Pokażmy, że ta szkodliwa, rabunkowa dla ekologii, dla polskich lasów i polskich drzew ustawa. Będziemy mogli dać coś w zamian, będziemy mogli posadzić więcej drzew.
Zauważyliśmy z małżonką, że coraz więcej drzew wycina się, coraz więcej ich ginie w naszej okolicy. Przez to pomyśleliśmy, że bardzo fajnie by było dołożyć tych drzew, zasadzić nowe dla przyszłych pokoleń. To są wszystko świerki w tej chwili tutaj serbskie. Bardzo ładne, piękne drzewa, silne, mocne. Myślę, że dadzą bardzo dobre przyrosty i piękny efekt i wizualny, jak i efekt w postaci oczyszczania powietrza.
Jest to odpowiedź na zliberalizowane przepisy dotyczące wycinki drzew.